O godzinie Dwa:Trzynaście nad ranem, 2 grudnia 2025 roku w jednym z najzimniejszych regionów zachodniej Rosji panował już spokój. Mordowia była zamarznięta. Temperatury spadły znacznie poniżej zera. Śnieg pokrył ziemię, pochłaniając dźwięki. O tej porze nawet strefy przemysłowe pogrążone były w uśpieniu. Nagle bez ostrzeżenia ciszę przerwał ostry mechaniczny trzask wystrzału z armaty automatycznej kalibru 30 mm. 11 ukraińskich dronów znajdowało się już w rosyjskiej przestrzeni powietrznej, gwałtownie schodząc w dół i wykonując bezpośrednie samobójcze podejście w obręb pola walki rosyjskiego systemu obrony powietrznej Pancyr-S 2. Działka otworzyły ogień nie jako środek ostrożności, lecz jako ostateczna reakcja. 48 godzin wcześniej Władimir Putin formalnie odrzucił propozycję pokojową popieraną przez Ukrainę. To była odpowiedź Kijowa wysłana z prędkością około 118 mil na godzinę. Cel nie był symboliczny, był pojedynczy i absolutny. Gdyby drony zawiodły, Rosja zachowałaby monopol na walkę z użyciem dronów światłowodowych. Gdyby się to udało, rosyjskie wojsko straciłoby jedyny krajowy zakład zdolny do produkcji światłowodowych systemów sterowania na dużą skalę. Margines błędu wynosił 0. Czas do uderzenia mierzono w sekundach. 9 sekund. 7 minut wcześniej, wysoko nad zamarzniętymi równinami Mordowii, trwała już inna faza operacji. Na wysokości około 240 metrów nad poziomem gruntu cień o masie całkowitej 70 kg bezszelestnie przesuwał się po terenie. Był to dron matka FP-1, centralna platforma dostarczająca cały pakiet uderzeniowy. FP-1 leciał z prędkością 185 km na godzinę. Jego elektryczny układ napędowy pracował z mocą dokładnie 17%. Ta liczba nie była przypadkowa. Przy 18% sygnatura termiczna silników przekroczyła próg wykrywalności, który rosyjskie czujniki podczerwieni mogły niezawodnie śledzić. 17% to maksymalna moc wyjściowa, która pozwalała dronowi pozostać nieodróżnialnym od szumu termicznego tła. Samolot leciał zaledwie 40 metrów nad poziomem gruntu, ocierając się o zamarznięty krajobraz i poruszając się wąskim, cyfrowym korytarzem. 400 metrów dalej w utwardzonym bunkrze pułkownik Aleksiej monitorował transmisję z misji z Kijowa. Na jego wyświetlaczu taktycznym dominowała czerwona nakładka, która symbolizowała główne zagrożenie dla operacji. Był to obszar działania systemu radarowego Nebo M. Nebo M to jeden z najskuteczniejszych rosyjskich radarów dalekiego zasięgu do obserwacji przestrzeni powietrznej, zaprojektowany do śledzenia do 300 celów jednocześnie w odległości do 400 km. To kamień węgielny systemu wczesnego ostrzegania rosyjskich sił powietrznych i kosmicznych. Wewnątrz tego ogromnego pierścienia detekcji znajdowała się mniejsza, znacznie bardziej śmiercionośna strefa. 12-kilometrowy obszar działania systemu obrony powietrznej krótkiego zasięgu Pancyrs II.
Z drugiej. Dokładnie w centrum obu pierścieni znajdował się cel. Dla niewprawnego obserwatora był to po prostu kompleks przemysłowy. Dla ukraińskich planistów był to jedyny punkt awarii w przyszłej rosyjskiej strategii walki dronów. Zakład ten produkował światłowodowe systemy naprowadzania, które pozwalały rosyjskim dronom zachować odporność na zakłócenia elektroniczne. Zniszczenie zakładu nie tylko wstrzymałoby produkcję, zniszczyłoby fundamenty techniczne, które umożliwiły stworzenie całej klasy bezzałogowych systemów odpornych na zakłócenia. Przez ostatnie 640 km misja ta stanowiła kontrolowaną demonstrację inżynierii stealth i eksploatacji atmosfery. Rój dronów poruszał się w niskopoziomowym prądzie strumieniowym z prędkością około 96 km/h. Ten tylny wiatr skutecznie maskował ich rzeczywistą prędkość względem Ziemi, umożliwiając rosyjskim systemom radarowym błędną klasyfikację jako wolno poruszających się zakłóceń meteorologicznych. Dla operatorów radarów w Sarańsku kompozytowe kadłuby dronów nie różniły się niczym od zamieci śnieżnej. Wyniki odpowiadały wzorcom prędkości gęstości i rozproszenia artefaktów pogodowych. Algorytmy klasyfikacyjne odpowiednio je oznaczyły. Nadal myślą, że to pogoda, zauważył cicho pułkownik Oleksij z Kijowa. Jednak fizyka atmosfery nie pozostaje stała. Temperatura na zewnątrz wynosiła około 10 stopni Fahrenheita. Chociaż ekstremalne zimno było idealne do chłodzenia silników i elektroniki dronów podczas lotu, to w fazie ataku stworzyło krytyczną lukę. Gdy drony schodziły niżej i przygotowywały się do lotu końcowego, musiały zwiększyć przepustnicę. Akumulatory litowe nagrzewające się na zamarzniętym tle nie przypominają chmur na czujnikach podczerwieni, przypominają flary. W sali operacyjnej Nebo M w Sarańsku operator radaru nocnej zmiany pił właśnie trzecią filiżankę kawy. Zmęczenie już dawało mu się we znaki. Nic nie wskazywało na to, że dokładnie 7 mil dalej jego zamieć śnieżna skręci w lewo, zwiększy prędkość do 125 mil na godzinę i spróbuje przebić się przez wartą miliardy dolarów sieć obrony powietrznej. Na 6 minut przed uderzeniem warunki środowiskowe zaczęły się zmieniać. Wiatr w plecy osłabł. Efekt maskowania zaczął zanikać. Aby utrzymać oś czasu, ukraińskie drony matki zwiększyły moc. W momencie, gdy ich prędkość względem Ziemi przekroczyła wektor wiatru o 5 węzłów, filtry doplerowskie Nebo M usunęły klasyfikację pogody. W Sarańsku wyświetlacz zmienił się natychmiast. Burza przybrała szkarłatny kolor. Uruchomiono alarm anomalii kurs. 211 stopni, prędkość wzrastała. To już nie była pogoda. Operator zainicjował eskalację zagrożenia. Nastąpił jeden z najbardziej śmiercionośnych wyścigów we współczesnej wojnie.
Bezzałogowe systemy poruszające się z prędkością około 100 węzłów kontra sygnały sterujące przesyłane miedzianymi przewodami w tradycyjnych rosyjskich sieciach telefonicznych. Rozkaz. Warunek. Jeden został przekazany do oddziału obrony przeciwlotniczej fabryki. Rój dronów pokonał kolejne 85 km w 28 minuty. Każda sekunda przybliżała ich do strefy rażenia Pancyra. W odległości 7 mil od celu rosyjska sieć obrony powietrznej została w pełni aktywowana, ale było już za późno, aby przerwać fazę dostawy. 5 dronów matek FP-1 wzniosło się na wysokość 2000 stóp, ok. 600 m. Ich włazy w kadłubie otworzyły się jednocześnie. Grawitacja przejęła kontrolę. 20 dronów Wild Hornet wpadło w lodowaty strumień powietrza. Nie były to zaawansowane platformy. Zaprojektowano je jako tanie, agresywne i jednorazowe. Miały pochłaniać ogień, dezorientować czujniki i w razie potrzeby ginąć. Ale szósty FP-1 był inny. Nieco w tyle wypuścił 4 drony Kalibri. Nie były to platformy samobójcze. Wyposażone były w laserowe terminale komunikacyjne. Jedyne systemy zdolne do utrzymania kontroli po aktywacji rosyjskich środków walki elektronicznej. Po uwolnieniu ładunków drony FP-1 zrzuciły po 60 kg, gwałtownie przechyliły się i opuściły pole bitwy. Ich misja dobiegła końca. Rój, który pozostawiły za sobą, wchodził w najbardziej śmiercionośną fazę operacji. 20 Wild Hornetów rozproszyło się natychmiast, rozprzestrzeniając się niczym wystrzał z dubeltówki. Ich pokładowa sztuczna inteligencja zainicjowała protokół zatrzymania i odpalenia. Pod nimi radary Pancyr S-2 zaczęły generować sprzeczne dane. Logika działania Pancyra opiera się w dużej mierze na przewidywaniu Dopplera. System oblicza, gdzie cel znajdzie się za kilka sekund na podstawie jego aktualnego wektora prędkości. Ukraińskie oprogramowanie wykorzystało tę zależność. Wild Hornets rozpędzili się do 90 mil na godzinę, po czym gwałtownie się zatrzymali. Zawisli w powietrzu. Potem pomknęli bokiem. Potem znów zawisali w powietrzu. Za każdym razem, gdy dron zawisał w powietrzu, jego prędkość radialna spadała do zera. Dla radaru dopplerowskiego praktycznie znikał w naziemnych zakłóceniach. Wewnątrz pojazdu dowodzenia Pancyr symbole śledzenia drgały i przeskakiwały. System miał problemy z utrzymaniem namiaru, ponieważ komputer sygnalizował problem. Przewidywanie trajektorii nie powiodło się. Niestabilna blokada radaru. Rosyjski strzelec walczył z elementami sterowania, próbując odzyskać sygnał do strzału. Nie mogę uzyskać sygnału, krzyknął. Dowódca podjął zdecydowaną decyzję. Radar nie był już skuteczny. Rozkazał przełączyć się na kamerę termiczną. To był scenariusz, którego ukraińscy planiści obawiali się najbardziej.
System termowizyjny Pancyra 10 ES 1 został uruchomiony, skanując widmo 8,14 mikronów. Temperatura powietrza wynosiła minus 12 stopni Celsjusza. Krajobraz był jednostajnie zimny, ale Wild Hornets, wykonując gwałtowne manewry zatrzymania i ruszania, rozgrzewały swoje baterie do około 49 stopni Celsjusza. Na rosyjskich ekranach na czarnym tle rozbłysło 20 jasnych białych punktów. Nawiązano kontakt wzrokowy. Strzelec wybrał broń. Bliźniacze działka Pantira, dwa działka automatyczne KAL. 30 mm a 38 M zostały uruchomione. Broń ta nie strzela miarowymi seriami. Wystrzeliwuje ciągłe strumienie pocisków wolframowych z łączną szybkością około 5000 pocisków na minutę, czyli około 83 pocisków na sekundę. Pierwsza salwa była krótka. Trzy drony Wild Hornet złapane w trakcie zawisu zostały natychmiast zniszczone. Każdy pocisk kalibru 30 mm zawierał około 48 gramów heksolu. Uderzenie nie tylko uszkodziło drony. Rozpadli się. Włókno węglowe i lit zamieniły się w pył i płomień. Cel został zniszczony. Strzelec zignorował automatyczne sygnały śledzenia i przełączył się na sterowanie ręczne. Śledził bezpośrednio świecące sygnatury termiczne, płynnie omiatając wieżyczkę. Czwarty dron podjął próbę nurkowania. Pojedynczy pocisk uszkodził ramię wirnika. Lecąc z prędkością około 970 metrów na sekundę, pocisk całkowicie odciął kończynę. Dron zaczął się niekontrolowanie obracać i uderzył w zamarzniętą ziemię, eksplodując, zamieniając się w kulę ognia. Dwa kolejne drony podjęły próbę podejścia Pancyr. Strzelec spokojnie przesunął pociski smugowe po ich drodze. Pociski z zapalnikiem zbliżeniowym eksplodowały w ich pobliżu, rozrywając płatowce odłamkami wolframu. W ciągu 18 sekund 9 Wild Hornetów zostało wyeliminowanych, ale starcie się zmieniło. Strzelec przestawił się na grupę czterech wolniej poruszających się celów na tyłach formacji. To były drony Kalibri, nośniki laserowych łączy komunikacyjnych. Celownik się zatrzymał, lufy zaczęły się obracać. Ukrainie pozostało 38 sekund. Pierwsze smugacze wylatywały już z lufy, gdy rosyjski strzelec popełnił kardynalny błąd. Skupił się na najłatwiejszych celach. Założył, że pozostałe Wild Hornety się wycofują. Nie. Zmieniały pozycję. W sieci neuronowej roju bramka logiczna przełączyła się z trybu unikania na tryb wykonania. Sztuczna inteligencja zdała sobie sprawę, że nie wygra długotrwałej strzelaniny. Wybrała rozwiązanie w zwarciu. Ocalałe 11 Wild Hornetów zsynchronizowało się, następnie zanurkowały. Nie celowały w pancerny kadłub Pancyra. Celowali w jej słaby punkt. Nieopancerzony moduł optyczny zamontowany na szczycie wieżyczki i czujnik termiczny naprowadzający działa.
Dowódca krzyknął ostrzeżenie, ale masa wieżyczki i jej ograniczenia obrotu działały na jej niekorzyść. Nie mogła się unosić wystarczająco szybko. Jeden dron został zniszczony bezpośrednim ogniem, inny zahaczył o antenę radaru i obrócił się. Trzy jednak dotarły do celu. Ładunki kumulacyjne zdetonowały bezpośrednio w zespole czujników 10 ES-1. Nie było kuli ognia, tylko precyzyjny wstrząs, który roztrzaskał soczewki, przerwał obwody i wyrwał kamerę termowizyjną z mocowania. Wewnątrz Pantsira ekrany zgasły. Jestem ślepy, krzyknął strzelec. Czujniki wyłączone. Wieżyczka nadal się obracała, strzelając na oślep w nocne niebo. Bez danych o celach system był zredukowany do szumu. Działa zamilkły. 5 Wild Hornets poświęciło się, by osiągnąć tę ciszę. 6 przeżyło. Ukryci wśród linii drzew i dachów czekali. 4 drony Kalibri ustabilizowały lot nad dymem i rozłożyły kompaktowe moduły optyczne. Przypominały soczewki aparatów fotograficznych, ale ich funkcja była inna. Emitowały światło. Wiązka niewidzialnej energii laserowej o długości 1550 nanometrów łączyła drony z modułem przekaźnikowym opadającym na spadochronie wiele mil dalej. Była to komunikacja optyczna w wolnej przestrzeni. W przeciwieństwie do fal radiowych, które rozprzestrzeniają się szeroko i są podatne na zakłócenia, komunikacja laserowa jest ściśle skupiona. Nie można jej przechwycić, chyba że zostanie fizycznie zablokowana. Niedaleko system zagłuszający Krasucha 4 zalał widmo szumem elektronicznym. To było bez znaczenia. Na wyświetlaczu pułkownika Aleksieja w Kijowie ostrzeżenie o utracie połączenia zamigotało, a następnie zmieniło kolor na zielony. Opóźnienie. 4 milisekundy. Obraz pojawił się natychmiast. Rozdzielczość 4K bez zniekształceń. Kontrola została w pełni przywrócona. Ale drony Kalibri nie były tylko nadajnikami, ale routerami. Retransmitowały zaszyfrowane sygnały krótkiego zasięgu do 6 ocalałych Wild Hornetów. Poniżej. Rój został odtworzony. 10 dronów, 10 głowic bojowych, 10 transmisji na żywo. Kompleks docelowy obejmował obszar 4 akrów. Wywiad zidentyfikował już krytyczne węzły. Nie budynki administracyjne, nie magazyny, wieże z wyciągiem krzemionkowym. 3 potężne trzypiętrowe piece pracujące w temperaturze około 1900 stopni Celsjusza. Systemy te wciągały stopione szkło w pasma włókien cieńsze niż ludzki włos. Były delikatne, drogie i budowane na zamówienie. Przydzielano im zadania. Zespół Alfa 3 dzikie szerszenie na stacji elektroenergetycznej, zespół Kalibri i pozostałe szerszenie precyzyjne uderzenia na wieże wyciągowe. Logika była prosta. Wieże wyciągowe wymagały ciągłego chłodzenia. Utrata zasilania spowodowałaby zestalenie się stopionego szkła wewnątrz maszynerii, co doprowadziłoby do jej trwałego zniszczenia.
Dodanie materiałów wybuchowych groziłoby katastrofalną awarią. Na 43 sekundy przed uderzeniem rój ustawił się w szyku. Załoga pancera bezradnie nasłuchiwała, jak warkot silnika narasta. Dowódca wysiadł z pojazdu, chwycił odpalane z ramienia wyrzutnie igła i wystrzelił w powietrze bez namierzania. Pocisk chybił celu, ale fala uderzeniowa unieszkodliwiła jednego Wild Horneta, który rozbił się o barierę parkingową i zdetonował, nie powodując żadnych szkód. Pozostało 9 dronów. Zespół Alfa zaatakował pierwszy. Trzy Wild Hornety uderzyły w podstację 110 kV. Transformatory gwałtownie pękły, rozpryskując płonący olej i fragmenty ceramiki. Potężny łuk elektryczny rozbłysnął niebieskim blaskiem w całym obiekcie. Potem nastąpiła przerwa w dostawie prądu. Pompy chłodzące natychmiast się wyłączyły. Wewnątrz zakładu rozległ się alarm, gdy zasilanie było zasilane z akumulatorów. Temperatury w wieżach wyciągowych zaczęły gwałtownie rosnąć. Rozpoczęła się faza końcowa. Dwa Wild Hornety skonfigurowane jako wyrzutnie rozpędziły się do 190 km i uderzyły w zbrojony stalowy dach nad wieżami wyciągowymi 1 i 2. Ich ładunki kumulacyjne wybiły czyste stopione dziury w poszyciu. Drony Kalibri podążyły za nimi. Wewnątrz hali produkcyjnej, oświetlonej jedynie czerwoną poświatą psujących się pieców, jednocześnie zdetonowano 4 głowice termobaryczne. Kula ognia o temperaturze 4000 stopni pochłonęła dostępny tlen. Zbiorniki z wodorem pękły, dach został zerwany, maszyny zostały skroplone. O 2:20 w Mordowii znów zapadła cisza. Ukraina wydała na operację około 400 dolarów. Wartość zniszczonego obiektu oszacowano na około 1,2 miliarda dolarów. Potwierdzono zniszczenie wież wyciągowych Krzemionki. Czas potrzebny na wymianę oszacowano na 14-18 miesięcy. Rosyjski program dronów światłowodowych został skutecznie wstrzymany co najmniej do 2027 roku. Czy bronisz linii frontu, czy fabryk za nią? Daj nam znać, co o tym myślisz.